Are you ready? Siemanko, z tej strony Sajmon, a to jest kolejny odcinek z FIFA piętnaście Ultimate Team, takiego zwykłego na luzie. Mam nadzieję, że się nie przestraszyliście początku, spokojnie, ja jestem normalny cały czas. No i okej, pewnie jesteście ciekawi mojego składu, bo jak widzicie jestem w lidze dziewiątej, gdyż E A usunęło mi mój świetny klub. Na szczęście napisałem o tym do tego, e, do Adriana, co się stało i e, oto co mi odpisał. Ja tutaj wam gdzieś stawię screena i to jest mój skład. Połączenie srebrnego i złotego. Widzimy, mamy tutaj Courtois, e, wow, nie, nie w tą stronę, e, Jedlina, Okore, Kościelnego, Van, o, Van Aanholta, e, Di Marię, Yaya Touré, Ramireza, Sancheza, Schürrle i Sturridge'a. Także bezbędny ten składek gra mi się świetnie, bo wygrałem e, wczoraj na live'ie dużo spotkań w dziesiątej i dziewiątej lidze, ale wygrałem. Także szukajmy po prostu pierwszego przeciwnika na dzisiaj. Okej, mamy przeciwnika. Wow, dobra, ja biorę stroje Manchesteru City. On jakieś dziwne. Miał tam jeszcze stroje F C Porto, swoją drogą bardzo fajne. osiemdziesiąt dwa ocenia, sto procent zgrania, boom! Uuu, Benzema, Giovanni dos Santos, tego ataku się boję. Yy, ataku, mam polski akcent, Krychowiaka. Swoją drogą chyba zrobię sobie skład reprezentacji Polski, ale to w swoim czasie. Dobra, w tym, w tym czasie zapraszam Was do spotkania. Łapka w górę, jeżeli ten film Wam się spodoba i zapraszam po prostu do oglądania, nic więcej. Dobra, Touré. Z daleka może coś Yaya Touré. Nie, słupek, ale przyfandzolił wariat. No kurde, takie strzały właśnie Yaya Touré ma i będę próbował bardzo często, bo w tej FIFA już ogarnąłem longshota, a tym, tymczasem idzie kontra Benzema, ale Van Aanholt bardzo szybki lewy obrońca i do tego także Murzyn. O cholera, Benzema, tego się boję, Benzema. Tam była ręka, ale ja nic nie widziałem. Sędzia nie wiedział, nie ma gola. Okore, bardzo dobra blokada ręką, ale jest wciepka w pole karne i wyjaśniamy. Chociaż jeszcze Krychowiak z daleka, wow. Widać, że polska odwaga jednak... Yy, odwaga nie ma nic wspólnego w tym momencie z precyzją. Pokaż swojego pace'a. Pokaż, jak się gra w Chicago. Jedlin. To jest ta szybkość, na którą czekałem. Jedlin. Ale nikogo nie ma w polu karnym, także wysuniemy i mamy rzut rożny. No, moi drodzy, tak się gra w Chicago. Ale zobaczmy jeszcze raz. Schürrle. Wciepka jest Kościelny. Aj.
Malutko zabrakło, ale jesteśmy coraz bliżej bramki. O nie, to Santos! Uff, dziękuję ci, metalowy pręcie. Dawaj, Sturridge. I po krótkim Sturridge, tak! Idealny strzał w krótki rok, Daniel Sturridge. Yy, no, najlepszy napastnik, jakim grałem do tej pory w FIFA. Nie to stawałem jeszcze Aguero. Yy, zobaczmy jeszcze raz świetne podanie z Chilijczyka do Anglika. No i ten zaskoczył bramkarza. Chyba Casillas tam stoi. Yy, i prowadzimy jeden do zera od minuty trzydziestej pierwszej. Swoją drogą trzydzieści jeden to jedna z moich ulubionych liczb. Przypadek nie sądzę. Ano złamie do środka Di Maria, Di Maria i jeszcze Sanchez. Sanchez! Idealne wykończenie Alexisa dwa do zera po trzydziestu pięciu minutach. Więc niedługo po pierwszej bramce podwyższamy wynik na dwa do zera. Świetny rajd Di Marii, odzyskanie piłki przez Sancheza. No i ten idealnie wykończył tę sytuację. Strzał w samo okienko, bramkarz bez szans. dwa do zera od minuty trzydziestej piątej. Uhuhuhuhu, dobra kosa, kościelny. Mój człowiek, mój wariat, żółta kartka, ale co tam? Ważne, że jest kosa, że nie ma e, bramki, e, ale jeszcze jest rzut wolny dla przeciwnika. Isco do niego podchodzi, Isco, ale tu było za ślisko. No i po pierwszej połowie dwa do zera dla mnie. E, przeważam w tym spotkaniu w każdej statystyce, no oprócz przejęć, ale e, tym najważniejsze dla mnie i przede wszystkim dwa do zera Zaleski. W ogóle fajna nazwa drużyny. Także gramy drugą połowę. O kurde, Giovanni dos Santos, brawo Courtois. No to jest y, bardzo dobry bramkarz, polecam każdemu. Y, dobrze broni, jak widzicie. No i po prostu solidny bramkarz, ale jeszcze jest spalony. Di Maria. Di Maria. Demon prędkości Di Maria! Piękne uderzenie Argentyńczyka. No powiem wam szczerze, obawiałem się tej jego pozycji na S P, yy, bo myślałem, że na, że na inną pozycję niż na skrzydło się nie nadaje. Ale widzicie, tutaj potrafi przyfanzolić z daleka, nie dając szans Casillasowi chyba, bo tam Casillas stoi tak, Casillas, idealne uderzenie z lewej nogi, no i taka pompa jak Jacek Krzynówek yy, swoją, w swoich najlepszych latach. Argentyńczyk strzela swoją piękną bramkę, no i chyba jedną z moich pier- z pierwszych w moim klubie, także bardzo dobrze, jest trzy zero. O, Benzema z daleka, brawo Courtois. No kolejna bardzo dobra interwencja Belga. Mm, wysoki, ma, ma zasięg ramion, mój człowiek. Także jedziemy dalej, było blisko, ale zaczniemy od bramki. O cholera, Benzema to jest... Nie, Giovanni dos Santos to jest bramka. A, jednak źle, chociaż, no, moje obrońcy blokują, ale nie, po co on schodził? Aha, bo Giovanni dos Santos jest lewonożny. Ale jeszcze jest dośrodkowanie w pole karne Courtois, jego zasięg ramion zawsze na właściwym miejscu.
Chwila, Sturridge. Sturridge! cztery. Ja wiem, że się jaram, że się jaram, mimo że to jest dziewiąta liga, jeżeli... Ale sorry, chcę, jestem w tej lidze, bo jestem, bo E A mi usunęło klub, a ja po prostu sobie nagrałem odcinek, no to jest w dziewiątej lidze, to się cieszę, że strzelam bramki, nie? Jeżeli, ale następny mecz chyba zagram złotym pucharem. Dobra, tego nie było, tego nie było. Eee, dobra, było jednak. Błąd Okore, Benzema z, no w sumie to, to już wszyscy się rozluźnili, bo dziewięćdziesiąta minuta, jest cztery do jednego. Teraz ja robię dribbling i to koniec spotkania. Wygrywam cztery jeden. E, bardzo przekonujące zwycięstwo. Courtois chyba piłkarzem meczu został, bo na niego pokazują. Fajnie on wygląda w koszulce Manchester City, ale ja bym chciał pominąć tą animację już, a nie po prostu się z nią wleczeć. Dobra, ja wiem, kto strzelał bramki. No, Courtois piłkarzem meczu obronił czternaście strzałów. Wow. Nie wiedziałem, że przeciwnik tyle strzałów oddał. Za chwilę zobaczymy ile. Co? On odbił czternaście strzałów i... A przeciwnik oddał jedenaście. Okej. Okej, przystępujemy do drugiego spotkania. Jednak zmieniłem zdanie, zrobimy to w lidze, a to dlatego, że chcę po prostu, żeby w Świętej Trójce od razu była ta ósma liga, jaka była. Jak widzicie, trochę zmiana składu, za e, Courtois wchodzi Pantilimon, bardzo wysoki, bo dwa metry trzy centymetry, trzy centymetry wzrostu, więc teoretycznie jeszcze lepszy zasięg ramion niż właśnie Courtois. E, za, mm, za Okorę wszedł w, za Okorę wszedł Mangala i Virgini wszedł za Kościelnego, Moreno za właśnie Van Aanholta, Jedlin zostaje, Yaya Touré zostaje. Jeszcze wprowadziłem Emre Cana, swoją drogą bardzo drogi, bo pięćdziesiąt pięć tysięcy końców, oraz Kouyaté, bardzo silny fizycznie, jak można zauważyć, nawet dość szybki. Taki powiedzmy srebrny Yaya Touré i trochę tańszy. Także zobaczymy, jak, to, jak ten skład się spisze. Także oglądajcie. Dobra, ja znowu zagram... Aha, chcę, żebym zmienił strój. No to zagram w historycznych Barcelony. Swoją drogą chyba je zmienię, bo one są po prostu straszne. siedemdziesiąt dwa na sto procent zgrania. E, dobra, jest Braithwaite i Lacazette na ataku. Tego się boję, ale brązowa obrona cała. Matuidi, e, Alessandrini. E, a tak to widać, że koleś się zna na Ultimate, więc może być nawet ciężko. Także oglądajcie e, i życzcie mi powodzenia. Dawaj, Chan do Touré, Touré, Touré! Aj, kurde. W ostatniej chwili blokada e, jednego z obrońców, ale mamy rzut rożny. Schürrle może tam na Sturridge'a. Sturridge! Kurde, mil-, milimetry brak... Dobra, może nie milimetry, ale centymetry brakują i myślę, że bramka to jest po prostu kwestia czasu, także oglądajcie dalej.
Och, kurde, ja to widziałem w bramce. Mocna bomba Andre Schürrle, jednak to dalej nie jest bramka. Dobra, Sanchez, w krótki, bo dogonią cię, aj! No nie, mogłem jednak poczekać, bo już minąłem tego obrońcę, ale trudno. Kolejna sytuacja zmarnowana, żeby to się tylko nie zemściło. O kurde, Braithwaite. I to się właśnie mogło zemścić. Mogłem wykrakać, ale na szczęście nie wykrakałem w ogóle. Pantilimon ma szóstkę na koszulce, lol. O kurde, Lacazette to jest bramka, chociaż jeszcze Mangala go goni, ale nie. Nie, jest Pantilimon, mówiłem. Mam dwóch solidnych bramkarzy. Pantilimon, jego zasięg, jego wzrost bardzo pomagają. Dobra, tym razem znowu dośrodkowanie i Mangala wybija. I mamy kontrę Sturridge, Sturridge i po długim technicznie. Jest Daniel Sturridge kont-, z kontrataku. Mamy przewagę składu, to, tego nie, nie można nie powiedzieć, dlatego się specjalnie nie, nie cieszę i pominę powtórkę od razu. E, ale nie zmienia to faktu, że jest jeden do zera i póki co mamy mistrzostwo Ligi dziewiątej. Do Touré, ten do Sturridge'a, Sturridge i Yaya Touré! No czemu z lewej nogi? I tylko słupek i te metalowe pręciki mogą się zemścić, bo kolejna niewykorzystana sytu-, sytuacja. E, mieliśmy tych okazji sporo. Teraz jest faul. O kurde. Jest obrona, ale dobitka! Jezu, ale mieliśmy teraz farta. Teraz może to się na nim zemści, chociaż nie jest koniec pierwszej połowy. Ale kurde, teraz była taka sytuacja niesamowita. Mamy przewagę w posiadaniu piłki, e, strzałów. E, jeżeli chodzi o strzały, to jest identycznie tak samo, ma więcej przejęć, bo lepiej gra w obronie. Tak, znaczy ja go spycham do obrony, także oglądajcie drugą połowę. I Alexis Sanchez, musi, to musi być gol. Tak jest, z lewej nogi, y, ze szpica, ale jest bramka dwa do zera. Chilijczyk. Mm, zobaczymy, jak on długo będzie w moim składzie, bo chyba sobie kupię potem jeszcze Cuadrado z Chelsea. Zobaczcie jeszcze raz, ładne podanie, no i ze szpica z lewej nogi, bo w ostatniej... Nie, to z prawej nogi nawet się pomyliłem. Także dwa do zera, pięćdziesiąta druga minuta, jedziemy dalej. U Aguero i to jest bramka. Tak jest. Bardzo mocny strzał Argentyńczyka w krótki róg. No i dwa do jednego, co można tutaj dodać? Wprowadził sobie chyba wypożyczonego Aguero. Bo nie chce mi się wierzyć, że to jest e, prawdziwy, e, sądząc po tym jego składzie. Także jedziemy dalej. I Sanchez. Lutuj, a co? Tak, trzy jeden. I to jest rage quit przeciwnika. No niestety, ten odcinek nie będzie zbyt długi, coś czuję. E, także zobaczmy jeszcze sobie statystykę tego spotkania, czy zaliczyło bramkę w ogóle Sanchezowi. Halo, halo, ładuj mi się.
Dobra, ja to... A dobra, nawet nie musiałem tego wycinać. Eee, tak, zaliczyło bramkę Sancheza, trzy jeden, elegancko. I mamy mistrzostwo Ligi dziewiątej chyba. Tak jest. Nie, mamy, mamy, mamy awans. Jedną porażkę mamy tutaj, to było na live'ie wczoraj. To była chyba porażka aż cztery do jednego. Ci, co byli, to wiedzą. Eee, także co? Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, jeżeli wam się, wam się spodobał, jeżeli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję, wbijajcie na fanpage'a. Także ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło i siema!